Uchodźca to osoba, która musiała opuścić kraj ze względu na zagrożenie życia, zdrowia bądź wolności. Zagrożenie to jest najczęściej związane z walkami zbrojnymi, prześladowaniami religijnymi czy politycznymi lub rasowymi. Polska Akcja Humanitarna przygotowała kampanię przybliżającą mieszkańcom Torunia problemy, z jakimi borykają się uchodźcy na świecie, a także w Polsce i w Toruniu.
Skierowaliśmy zarówno jakby warsztaty w szkołach dla gimnazjalistów, które będą trwały od 23 do 26 czerwca. Na warsztatach będziemy przeprowadzać grę wielkoformatową, która skupia się na trzech jakby etapach drogi uchodźca, nadania statusu uchodźcy oraz całego procesu integracji w Polsce.
Polska Akcja Humanitarna przygotowała specjalną sondę Kim jest uchodźca, w której mieszkańcy Torunia odpowiadali na pytania związane z sytuacją uchodźców w Polsce.
No, osobami, które nie mogą za bardzo wrócić do swojego kraju, a chcą po prostu gdzieś mieszkać, gdzieś żyć.
Kim są uchodźcy?
Ludzie, którzy uciekają ze swojego kraju.
Niedaleko Torunia w Grupie znajduje się ośrodek dla uchodźców.
W tej chwili przebywa tam około 150 osób. Głównie są to osoby z Czeczenii i Gruzji. W ostatnim czasie spotykamy się również z uchodźcami, którzy przybyli do nas z Ukrainy. Dokładnie wczoraj dotarła do ośrodka grupa 30-osobowa uchodźców z Ukrainy.
Osobą, która doświadczyła losu uchodźcy, jest Lidia Chylewska-Barakat. Przez 10 lat mieszkała z mężem w Syrii, jednak po wydarzeniach w kraju musiała opuścić z dnia na dzień swój drugi dom i wrócić do Polski. Teraz jako psycholog współpracuje z PAH-em i najlepiej wie, z jakimi problemami i traumami muszą radzić sobie uchodźcy.
Oni, przybywając do obcego dla siebie kraju, przeżywają coś w rodzaju żałoby, można by to porównać do żałoby, dlatego że to, czego doświadczyli, to są straty na bardzo różnych poziomach. Od tego, że tracą swój kraj, ale tracą też swój status materialny, swój status społeczny.
Obchody Dnia Uchodźcy w Toruniu potrwają do 26 czerwca. Jego głównym tematem będzie sytuacja uchodźców w Syrii. W Centrum Sztuki Współczesnej i w Dworze Artusa wyświetlane będą filmy, m.in. Walc z Bashirem, Jutro będzie lepiej i Goodbye and Be Happy.